Cześć, z tej strony Agata. Jestem dietetyczką kliniczną i w tym podcaście pomagam zrozumieć zaburzenia hormonalne takie jak P C O S, insulinooporność czy na przykład choroby tarczycy. Pragnę nauczyć Cię współpracować ze swoim ciałem zamiast walczyć i zrozumieć, co ono próbuje Ci przekazać poprzez zaburzenia hormonalne. Zostań ze mną, aby dowiedzieć się więcej i zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Cześć, witam Cię serdecznie w najnowszym odcinku podcastu. I dzisiaj porozmawiamy sobie o szybkich efektach, dlaczego ja dzisiaj już nie szukam szybkich efektów, co się zmieniło, jak się to mogło zmienić, bo u mnie ta zmiana była naprawdę ogromna, skrajna. Więc powiem Ci o tym trochę, jak ja zmieniłam moje podejście właśnie do zdrowia, do efektów i co mi to dało. Zapraszam Cię do wysłuchania i mam nadzieję, że będzie Ci się podobało. Jeśli chodzi o tak naprawdę tło tego odcinka, to chciałabym na początku właśnie powiedzieć Ci, że jeszcze parę lat temu, gdy coś nie działało, <laughs> po tygodniu, po dwóch tygodniach odpuszczałam. I tak było we wszystkich możliwych po prostu rzeczach w moim życiu. Czy to właśnie jeśli chodzi o zdrowie, czy to jeśli chodzi o, o firmę i o jakieś różne takie działania, czy to jeśli chodzi o pracę, która gdzieś tam była w moim życiu, czy jeśli chodzi o relacje. I tak naprawdę zawsze to było tak, że bardzo, bardzo krótki czas temu dawałam, cisnęłam na sto procent i później jeśli to nie dawało efektów, no to się poddawałam. Czułam się często też, że coś jest ze mną nie tak, że to ja jestem jakaś popsuta, beznadziejna, że moje ciało może jest jakieś uparte i nie chce tutaj ze mną współpracować, jeśli chodzi o temat zdrowia, albo że to ja mam jakieś e, nawyki i przyzwyczajenia wyniesione z domu, których nie da się w żaden sposób e, wyplenić i dlatego w tych relacjach mi to nie idzie, albo że może ze mną jest coś nie tak, że w biznesie coś nie płynie i tak dalej, i tak dalej. I to była taka cała wielka pętla samobiczowania się. I nie powiem Ci, że zupełnie dzisiaj nie mam takiego głosu w sobie, bo ten głos oczywiście się pojawia, ale też jednocześnie ten głos nie jest takim głosem dominującym. I dzisiaj mam takie poczucie, że wytrwałość, cierpliwość może jeszcze nie do końca, ale wytrwałość to jest moje drugie imię. I w większości dziedzin mojego życia tak naprawdę tak to obecnie wygląda. To była bardzo długa droga dla mnie i bardzo trudny proces, bo od takiego poczucia, że znów coś robię nie tak i znów coś robię źle, do poczucia, że dzisiaj już ten głos nie jest moim głównym głosem i że dziś nie szukam już właśnie szybkich efektów i potrafię działać nie w zrywach, tylko potrafię działać wytrwale, długofalowo, wierząc, że ten efekt przyjdzie z czasem. Dzięki temu osiągam więcej niż kiedykolwiek wcześniej, ale to nie wydarzyłoby się, gdyby nie Gdyby nie to, od czego wyszłam, czyli właśnie ta baza i podstawa taka trudna, tak? I ten brak efektów, i te bardzo duże frustracje, które po prostu musiały przelać tą czarę, żebym poczuła, że trzeba coś zmienić, bo inaczej nie dam rady tak żyć po prostu. No i w tym odcinku opowiem Ci o tym trochę więcej właśnie, jak się zmieniało takie moje podejście do zdrowia, co mi to dało. Opowiem Ci o błędach, które no sporo mnie kosztowały i o jednej właśnie takiej decyzji, która to zmieniła też. I jeśli czujesz, że Ty w tej chwili jesteś bardzo, bardzo już sfrustrowana, zmęczona całą taką gonitwą za kolejnym jakimś planem działania, za kolejnym działaniem, które coś zmieni i tą jedną rzeczą, która właśnie odmieni cały bieg Twojej historii i da Ci te upragnione efekty, cokolwiek by to miało być, czy regularny cykl, czy pozbycie się trądziku, czy jeszcze innych problemów, które masz, bolesnych miesiączek i innych, dosłownie jakichkolwiek tutaj możesz sobie wpisać rzeczy, które ci doskwierają. Jeśli masz takie wrażenie, że robisz wszystko, a nadal jakby nic nie działa i cały czas jesteś w tej pętli takiego działania, poddawania się, robienia, testowania, to ten odcinek może być dokładnie tym, co dzisiaj potrzebujesz usłyszeć. Mam taką nadzieję. I koniecznie podziel się ze mną, jeśli rzeczywiście dostałaś tutaj tą jedną rzecz, która coś w tobie odmieniła i dała ci jako, jakieś światełko w tunelu, jakąś inspirację. Podziel się koniecznie, bo to jest też dla mnie bardzo ważne. Jeśli chodzi o taką bazę, od czego ja wyszłam, moje podejście do zdrowia x lat temu, tak naprawdę czy to po diagnozie, czy w pierwszych latach życia z P C O S już tak świadomie, gdy miałam te szesnaście siedemnaście lat, to tak już gdy usłyszałam tą diagnozę, ale oczywiście te problemy miałam dużo, dużo wcześniej, tylko one nie były nazwane tą diagnozą, to mam takie poczucie, że to było właśnie całym takim wielkim, ogromnym momentem w moim życiu, kiedy cały czas coś robiłam i kiedy cały czas coś testowałam i cały czas rzucałam się z jednej taktyki na drugą taktykę i nie za bardzo sama to widziałam, że to nie ma szansy zadziałać, bo też nie daję temu czasu, ale też, e, zwyczajnie było w tym bardzo dużo takiego pędu za szybkimi efektami, to po pierwsze. Było tam bardzo dużo takiego ciśnienia i presji, takiego zaciskania się, że to musi zadziałać, że to teraz to jest ta jedna rzecz, która na pewno tutaj pomoże. Ciągle chodziłam po lekarzach, ciągle pokładałam w tym całą moją nadzieję. Ciągle myślałam, że ten kolejny lekarz, ta kolejna wizyta coś mi tutaj da nowego, coś zmieni, że przy dwudziestej wizycie, kiedy już trochę w to wątpiłam, to dalej wierzyłam, że ta kolejna wizyta to na pewno będzie to i że tutaj usłyszę coś nowego. Mm, ale też nie rozumiałam, jak to działa troszeczkę i myślę, że to jest zupełnie naturalne, jeśli ty też tak robisz, że chodzisz cały czas po lekarzach i oczekujesz, że kolejny lekarz coś zmieni, no bo, no bo tak jesteśmy przyzwyczajeni, mam problem ze zdrowiem, idę do lekarza, nie?
I jakby cały czas to, co się działo we mnie, to była masa, ogromna masa emocji, z którymi wtedy naprawdę nie wiedziałam, jak sobie mam radzić, co mam z nimi zrobić. Nie umiałam ich przeżywać, nie wiedziałam, co się we mnie dzieje tak naprawdę. Czułam tylko taką ogromną burzę wszechogarniającą mnie. Czułam ogrom frustracji tym, ile ja robię i ile wysiłków to wkładam i jak mało dostaję jakby w zamian. Jak bardzo to moje ciało mi nie chce podziękować za tą moją ciężką pracę, tak jakby takie trochę roszczeniowe to było też w sumie, jak teraz o tym myślę, że w zasadzie to wydawało mi się, że no skoro ja będę tak ciężko pracować, to to musi zadziałać. I że to moje ciało po prostu musi i nie ma innego wyjścia i musi się naprawić, tak? No, tylko brakowało w tym takiego, takiego elementu delikatności, czułości i, i takiego elementu po prostu większego zrozumienia, o co temu mojemu ciału chodzi tak naprawdę. Ja wiem, że to jest trudne i, i nie byłam w stanie wtedy tego po prostu zrozumieć, że to tak działa. Ale masa tych emocji, które się działy w tle, one dodatkowo jeszcze bardziej dawały mi presję tych efektów szybkich, żeby one się pojawiły, bo nie chciałam się tak czuć, bo wydawało mi się, że jeśli ucieknę od tych emocji i nie będę ich przeżywać, i nie będę w nie wchodzić, i nie będę ich odczuwać, to one wtedy jakoś magicznie znikną. No ale dzieje się niestety zupełnie odwrotnie. Im bardziej goniłam za kolejnym cudem, e, tym więcej tych emocji było, im bardziej ich nie przeżywałam, tym jeszcze więcej ich było, tym ogarniały mnie całą i zwyczajnie to było takie błędne koło. No i jestem ciekawa, czy Czy któraś z Was, które tego słuchacie, czujecie się dokładnie w ten sam sposób, bo moje doświadczenia z pacjentkami są takie, że dziewięćdziesiąt procent, jak nie więcej kobiet, czuje się dokładnie w ten sposób. I często mi o tym mówicie na konsultacjach, więc, e, więc też podziel się, jeśli, jeśli jakoś to cię porusza i dotyka i widzisz w tym trochę siebie. I co jakby zmieniło się we mnie, w mojej drodze? Dlaczego dzisiaj już właśnie tych szybkich efektów nie szukam i już nie działam w taki sposób? Okej, no jakby jeśli mam pomyśleć o jakichś konkretnych momentach przełomowych, to na pewno za którymś tam razem wypalenie już chodzeniem po tych lekarzach i niedostawaniem pomocy i niedostawaniem żadnej tak naprawdę tutaj odpowiedzi na moje pytania, to, to był jakiś jeden taki moment kulminacyjny. Ale też wydaje mi się, że już kolejna próba odstawiania tabletek, kiedy znowu to się nie udawało i kiedy cały czas odstawiałam te tabletki i nie miałam miesiączki, i miałam tragiczny trądzik i czułam się okropnie i nic nie działało w tym moim ciele i zwyczajnie nie widziałam żadnego światełka w tunelu, to to były takie momenty, które pamiętam bardzo, bardzo mocno, które pomagały mi właśnie przelać tą czarę goryczy, bo wydaje mi się, że to jest troszkę tak, jak mówimy o, o nie wiem, alkoholikach, czy o właśnie osobach uzależnionych, że trzeba sięgnąć dna, żeby się pozbierać i żeby się odbić od tego dna. I takie mam czasem poczucie, że w tym temacie też jakby trzeba dotknąć pewnego rodzaju dna, że mało jest kobiet, które pójdą do jednego, dwóch lekarzy i uznają, że dobra, to nie działa i trzeba iść próbować innymi drogami. Mało jest kobiet, które się bardzo szybko jakby połapią, że ten system niekoniecznie sprzyja kobietom. I nie mówi się o tym, więc też to nie jest wasza wina, nie? Ale chodzi mi o to, że najczęściej ja pracuję z dziewczynami, które były już u dwudziestu, pięćdziesięciu lekarzy i dopiero wtedy połapały się, że to nie zadziała, które próbowały już setek różnych rzeczy i połapały się, że to nie działa, więc wydaje mi się, że trochę po pierwsze nagromadzenie doświadczeń właśnie różnych, które mnie zawiodły, nagromadzenie różnych działań, które kolejny raz mnie zawodziły, czyli właśnie taka, takie przelanie tej czary goryczy, to jest po pierwsze. Po drugie właśnie też um, no cała moja terapia, pierwsza, druga, trzecia <laughs> w zasadzie teraz. Wszystkie te jakby takie działania w terapii, które pomagały mi w ogóle dostrzegać moje emocje, pomagały mi w ogóle zauważać, że ja mam jakieś emocje. Hm, dziwne, mam. Każdy z nas je ma i to jest ich bardzo dużo i my najczęściej znamy smutek, złość, tyle, nie? I niekoniecznie potrafimy w ogóle wyczuć, kiedy to jest smutek, kiedy to jest złość, a emocji jest cała masa również innych. I dopiero w momencie, kiedy ja zaczęłam wchodzić w te emocje i w ten temat i zauważać, że ja w ogóle jakieś mam, zauważać, co się z nim, co one mi robią i co się ze mną dzieje pod wpływem tych emocji, jak mogę to rozpoznać na co dzień i że z, z tym się coś robi, a nie zostawia tak o sobie po prostu. No chyba że to działa dla ciebie, nie? I <laughs> naprawdę jakby u ciebie działa puszczanie tych emocji i masz to wyssane z mlekiem matki, co się robi z emocjami. Ja nie miałam. Więc to był taki moment też, który bardzo, bardzo dużo dla mnie zmienił, bo w momencie, kiedy zaczęłam z tymi emocjami sobie pracować i lepiej je rozumieć, wyczuwać, wczuwać się w nie i nie uciekać przed nimi, to był też taki moment, kiedy byłam w stanie wytrwać w tym dyskomforcie, bo musisz zrozumieć, że to, że ty chcesz szybkich efektów, to uciekasz przed pewnym dyskomfortem, który dzisiaj czujesz i jest to pewien rodzaj ucieczki moim zdaniem właśnie przed całą tą frustracją, przed tymi objawami, przed tym, co czujesz, przed tym, co kiepskie po prostu na dany moment i próbujesz tego nie czuć i próbujesz nie wchodzić w to zbyt głęboko, bo tak jest po prostu łatwiej i wydaje nam się, że na tym to polega, tak, że przyjdzie jakaś jedna rzecz, która to wszystko odmieni. A to najczęściej są setki różnych małych, drobniutkich zmian, które gdzieś tam po kolei, po kolei się uzupełniając, dają ten, ten efekt. Więc wydaje mi się, że po pierwsze właśnie przelanie czary goryczy w moim przypadku, po drugie przyglądanie się tym emocjom, to były takie bardzo, bardzo ważne rzeczy, które pomogły mi coś zmienić, bo przyglądanie się tym emocjom właśnie pozwoliło mi Zwyczajnie się od tego troszkę zdystansować, no i po drugie właśnie wytrwać w tym dyskomforcie, wytrwać w tym poczuciu, że jest nie tak, ale jestem w stanie czuć się nie tak i akceptować to, że mam takie uczucia, że mam takie emocje w sobie, akceptować to, że tak to dzisiaj wygląda, że dzisiaj na tą chwilę nie chcę być inaczej i że wszystkie moje działania, one na pewno w jakiś sposób popychają mnie do przodu, ale że też jednocześnie mam w sobie te emocje i ten trud i muszę wy- wytrwać w pewnym dyskomforcie robienia czegoś, co jest dla mnie trudne, co jest dla mnie niewygodne, zmieniania czegoś po kolei małymi kroczkami, powolutku, w takim tempie, które będzie dla mnie dobre. I wytrwanie w tym dyskomforcie jest jedną z najtrudniejszych rzeczy. Nie uciekanie od niego jest jedną z najtrudniejszych rzeczy, a przynajmniej dla mnie było i no i moje doświadczenia są takie, że nie tylko dla mnie to jest trudne, że raczej uczenie się tego wszystkiego to jest dość ciężka praca dla większości z nas i mało kto ma tak dużą odporność psychiczną, wytrwałość, wyssaną właśnie z mlekiem matki, żeby tak to po prostu intuicyjnie dla was działało. Więc gdy zaczęłam dawać sobie więcej czasu, nie rzuca, nie rzucać też wszystkiego po tygodniu, odpuścić taką perfekcję w tym działaniu, że sto procent albo nic, no to rzeczywiście też zaczęło to dla mnie postępować, bo dawało mi to większą łagodność względem siebie, więcej takiego głosu właśnie dopuszczałam, który mówił, no to jest okej, że dzisiaj nie wyszło, to jest okej, że dzisiaj zjadłaś może nie to, co chciałaś, to jest okej, że dzisiaj wybrałaś coś, co nie jest dla ciebie długofalowo dobre, ale nie robisz tego codziennie, ale jest to jedna sytuacja na miesiąc, ale jest to jedna sytuacja na tydzień i tak dalej, i tak dalej. I zaczął pojawiać się u mnie taki drugi głos właśnie. Poza tym głosem, że o, to źle, to zepsuta, tu popsuta, tu coś tam, zaczął się pojawiać ten drugi głos. I powiem szczerze, że teraz ten drugi głos o wiele łatwiej mi usłyszeć. I to nie jest tak, że tamten się nie pojawia, ten, który mówi, że jestem popsuta. On się też czasem uaktywnia, ale on nie jest głosem, który mnie przekonuje i którego ja słucham długofalowo. Tylko w momencie, kiedy walczą sobie te dwa diabły w tobie, to któryś cię przekonuje bardziej, któryś wybierasz. No i ja wybieram tego diabła, który mówi, że no, że tak to ma być i że nie zawsze będzie idealnie i że będą dni, kiedy będę super z siebie dumna pod każdym możliwym względem, a będą takie dni, kiedy nie będę z niczego dumna i na jakiejś, nie wiem, mojej liście priorytetów nie jestem w stanie niczego zaznaczyć, co mi się udało dzisiaj. I tak to po prostu jest, bo jestem tylko człowiekiem i tak samo ty też jesteś tylko człowiekiem. Więc dzisiaj moje podejście jest przede wszystkim jakby zwracaniem o zwracaniu uwagi na takie podstawy, na regenerację, na taki odpoczynek, na więcej właśnie emocji i bycia bliżej takich emocji moich, na takie podstawy, które wcześniej kulały.
I jakby mówię dużo o tych emocjach, o takiej regeneracji, bo akurat to były moje problemy, tak? Może u ciebie problemem jest coś zupełnie innego. Nie mówię, że w ogóle jakby bez pracy z emocjami jesteś sobie w stanie poradzić, bo większość ludzi jednak potrzebuje chociaż minimum włożyć pracę takiej nad swoją psychiką, stresem, nad emocjami, w, w jakby w całą też taką pracę nad hormonami. Ale dzisiaj jakby nie szukam już efektu po siedmiu dniach i działam wytrwale, z ciekawością przede wszystkim względem tego, co mnie dotyka, co mnie spotyka, względem tego, co się dzieje z moim ciałem. Mam więcej właśnie ciekawości względem tego, hmm, skąd się to wzięło i czemu dzisiaj czuję się tak, jak się czuję, a nie poczucie takiej presji, że coś tu znowu nie działa i w ogóle jestem do dupy, nie? Czyli nie ma takiej właśnie presji, że wszystko, co robię, musi zadziałać i nie ma we mnie takiej presji, że wszystko, co się pojawia, to już rujnuje wszystkie po prostu inne rzeczy, które zrobiłam. Raczej mam w sobie właśnie intencję ciekawości, zrozumienia, bardziej hmm, sprawdźmy, zobaczmy, czy to zadziała i co zyskam. I hmm, sprawdźmy, czy może to jest powiązane z tym. Może to, co dzisiaj czuję, ten ból brzucha, to może to dlatego, że zjadłam X na przykład. Mam bardziej taką intencję ciekawości, więc ogólnie dało mi to dużo, dużo spokoju. Dało mi to mniej w ogóle rozczarowań, no bo mam też mniej wymagań wobec siebie niż kiedyś, o wiele mniej, a jednocześnie mam lepszą relację z moim ciałem, z jedzeniem. <laughs> Przede wszystkim mam też takie poczucie, że efekty, no jakby nigdy nie miałam takich efektów jak dzisiaj. Nigdy nie miałam spoko cery bez tabletek anty, czy bez jakichkolwiek leków, maści od dermatologa i tak dalej. Nigdy nie było tak, że miałam regularny cykl, mimo że nie biorę tabletek już od prawie dwóch lat i tak dalej, i tak dalej. Więc te efekty idą w parze za, yy, <laughs> no, za tym wszystkim, nie? I to jest piękne. I to jest piękne, bo w momencie, kiedy odpuszczasz, to czasem właśnie przychodzi wszystko to, czego, czego szukałaś i czego pragnęłaś i czasem to nie jest tak, że więcej znaczy lepiej. Moim zdaniem właśnie w pracy nad hormonami więcej nie znaczy lepiej, tylko mądrzej znaczy lepiej. I, i właśnie też dziewczyny, które gdzieś tam czy działają z moim kursem, czy moje pacjentki, bardzo często piszą mi właśnie o takim poczuciu większego spokoju, kiedy wcześniej przez lata go nie miały, kiedy żyły w ciągłym poczuciu stresu o swoje zdrowie, ciągłej takiej presji, beznadziei, poczuciu, że robią za mało, albo że nie tak, albo że to nie działa. I cały czas były w takim, w takim dużym właśnie dyskomforcie i nie za bardzo przyglądały się na przykład tym emocjom, które się z tym wiążą. O tym już nie będę się rozwodzić, bo już trochę ci więcej w pierwszej części odcinka o tym powiedziałam, ale na pewno dzisiaj moje podejście jest bardziej o ciekawości i bardziej o wytrwałości i bardziej o takim sprawdzam. I do tego też cię zapraszam. Naprawdę zachęcam cię do tego, żeby próbować małymi kroczkami to swoje podejście zmieniać, pracować nad nim.
Jestem ciekawa też właśnie, czy ty szukasz teraz, na ten moment u ciebie, takich efektów na już, na teraz. Czy to jakby o czym dzisiaj mówiłam, o tym poczuciu presji, o tym właśnie takim cały czas gonieniu za efektem i nie za bardzo wsłuchiwaniu się w siebie z ciekawością, tylko bardziej niech to już sobie pójdzie, bo już nie chcę się tak czuć. Czy który głos u ciebie teraz jest tym dominujący? Zachęcam cię do tego, żeby się nad tym na spokojnie zastanowić. Jeśli będziesz się chciała podzielić, to oczywiście bardzo, bardzo będzie mi miło, jeśli napiszesz do mnie wiadomość na Instagramie, czy to maila, czy jeśli napiszesz komentarz pod podcastem, to jak najbardziej też zawsze je czytam i, i reaguję. I bardzo Ci dziękuję za to, że dzisiaj tu ze mną byłaś. Słyszymy się za tydzień w kolejnym odcinku podcastu. Trzymaj się, hej!